Kochani, zanim przejdę do dzisiejszego filmu, to muszę Wam pokazać, jaki genialny prezent dostałam na swój panieński, który tak by the way był tydzień temu. I patrzcie na to. Nie wiem, czy to widać w ogóle, ale jest to fartuszek kuchenny. Jak wiadomo, moje dwa kanały wywodzą się głównie z gotowania. Teraz ten kanał co prawda przekształcił się we vlogi, no ale tutaj również jest bardzo dużo kuchennych odcinków. I słuchajcie, nie dość, że fartuszek, to jeszcze nasza kochana pchełsia. Przecież to jest boskie, idealne. I teraz powinno, powinien się pojawić taki mem, jak jest zawsze, że prezent idealny, nie i sytyny i trzy kropeczki. Janek dorób tutaj gdzieś ten napis, <laughs> to będzie genialnie wyglądało. Ale dobra, to tak było słowem wstępu. Zabieram się za zrobienie śniadania i dzisiaj śniadanie robię takie wspólne dla mnie i dla Janka i będą to naleśniki na słodko. Ogólnie najbardziej miałam ochotę na naleśniki z truskawkami i twarożkiem z mojego ostatniego filmu na Fit Kuchni, ale byłam przed chwilką w Lidlu i niestety nie było truskawek. Ale za to były borówki w promocji. No a jak coś jest w promocji, no to biorę. <laughs> Dusza Janusza. Także tutaj za momencik będę robiła naleśniki. Już sobie powyciągam wszystkie potrzebne rzeczy. Ogólnie mam teraz słodzik ksylitol, bo mi się skończył erytrytol. Do tego mąka, standardzik, mleko, no i jajo. Wagę też wyciągam, ja bardzo nie lubię robić na, na oko naleśników. A tak jeszcze taka inna informacja. Ostatnio przypomniałam sobie o istnieniu mąki jaglanej. I tutaj taka mała ciekawostka, jak zaczynałam tworzyć swoje fit przepisy, takie pierwsze, co było chyba z sześć lat temu, mniej więcej, z pięć sześć, to wtedy do wszystkich placuszków, pancake'ów, naleśników właśnie używałam mąki jaglanej. Wtedy było takie podejście, że mąka pszenna jest całkowicie ble, niedobra, zła. Teraz na szczęście to podejście jest troszeczkę inne. I wtedy cały czas właśnie używałam tej jaglanej, bo ona bardzo podobnie zachowuje się do pszennej moim zdaniem. I zawsze wszystko z niej tak dobrze wychodziło. Natomiast dzisiejsze naleśniki ja zrobię pół na pół, jaglana oraz pszenna. Jeśli chodzi o naleśniki, to mąka pszenna tutaj wygrywa. Chociaż ponoć jeszcze orkiszowa jasna jest bardzo smaczna, ale niestety nie mam. Do jajka dodaję mąkę. Hmm, ile by tutaj tego dać? O, łyżka. Już wiem, gdzie wszystkie łyżki są. Tego ksylitol. Powiem szczerze, że w takich naleśnikach znacznie bardziej wolę dodać erytrytol, bo nie ma kalorii, gdzieś tam troszeczkę się je <laughs> zaoszczędza. Dobra, ja się zabieram za robienie już bez gadania.
Patrzcie to. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Udało się. Aż dziwne, że mi to nie spadło. Dobra, jeszcze raz, żeby upewnić się, że potrafię. Trzy, dwa, jeden. A, prawie. <laughs> Dobra, koniec żartów i śmiechów. Trzeba w końcu zrobić to śniadanie. E, te naleśniki tylko właśnie w wersji z truskawkami, czyli w takiej wersji, którą chciałam dzisiaj zjeść, którą jedliśmy wczoraj, są również dostępne w naszym przepiśniku. Jak wiecie, przepiśnik to takie miejsce, gdzie sami sobie wybieracie swoje posiłki do jadłospisu, także jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to oczywiście zostawiam wszystko w przypiętym komentarzu oraz w opisie filmu. Tak szczerze, no ja wyglądam genialnie w tym fartuszku. Powiedzcie, że nie. Boski jest. Patrzcie, jaka fajna promka była w Lidlu. Całe takie opakowanie, czyli czterysta gramów borówek za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. Przecenione z dwudziestu. Uwielbiam borówki. Ja zjem sobie trochę, zanim te naleśniki się posmażą. Dobra, przedostatni naleśnior. Oj, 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 coś tu chyba poszło mi nie tak. I co teraz mam dolać? Doleję. Jeśli chcecie dokładny przepis na te naleśniki, tylko tam jedynie były, był... Czy ja kiedyś zacznę się wysławiać jak człowiek? Jesus! Jeszcze raz. Jak chcecie dokładny przepis na ten twarożek, to tutaj gdzieś Wam się wyświetli film. Jest to film siedem dni, siedem fit posiłków na słodko. Tylko tam jest z truskawkami. Jeszcze nie wiem, czy wersja z borówkami, czy z truskawkami jest smaczniejsza, ale właśnie pali mi się naleśnik. Taki przyrumieniony troszeczkę mu będzie, ale to nic. Też w tym filmie mówiłam, że twarożek Grani to jest po prostu coś niesamowitego. Chciałam powiedzieć, że szczególnie na słodko, ale na słono również. To już bym Was okłamała, widzicie? Ma tak super tą konsystencję. Perfekcja po prostu. Perfekcja. Dobra, to mi pozostało jedynie dodać te borówy. Co mi się tam pali? Patelnia? Dobra, sytuacja opanowana. Ja do tych naleśników jeszcze zetrę kostkę białej czekolady, w sensie kostkę na jedne, kostkę na drugie. Ogólnie to pamiętajcie, że kostka czekolady Was nie zabije. Jeśli macie ochotę po prostu sobie takie coś dodać, to dodajcie. Ja w ogóle nie rozumiem takiego podejścia. W sensie ja myślałam, że takiego podejścia już nie ma, ale to wy mi piszecie takie swoje różne historie. I tutaj chciałabym nawiązać, jak przykładowo, no nie chcę oceniać innych, ale jeśli dietetyk mówi ci, że raz na dwa tygodnie możesz zjeść jednego batonika Chodakowskiej, no to to jest jedna z najprostszych dróg do zaburzeń odżywiania. Czyli zakazy, jeśli masz ochotę na kostkę czekolady, to nie, jesteś na diecie, nie możesz, to jest złe. No ja nie wiem, ja po prostu jestem taka, że nawet jako dietetyk nigdy nie zabronię komuś jakiegoś produktu, bo to nie produkt jest zły, tylko po prostu jego nadmiar. A w nadmiarze to wszystko jest szkodliwe. Każdy produkt, dosłownie, także chciałam tutaj tylko tak powiedzieć, że nie rozumiem tego podejścia bardzo mocno. Dobra, wołam Janka na obiad.
<laughs> Na obiad. Ja to już jestem tak głodna, że aż zakręcona. Na śniadanie. No i najważniejsza część, standardowo, jak co odcinek, test smaku. Zobaczymy, czy lepsze są te właśnie z borówkami, czy te, które jadłam wczoraj. W sumie jedliśmy. Pyszne są. Naprawdę są przepyszne te naleśniki. Ten twarożek robi tutaj taką robotę. Janciu, tobie smakują?
Mhm.
Janciu się nie pokazuje, bo dopiero wstał. <laughs> Teraz przejdziemy, kochani, do innej części vloga, bo chciałam Wam tutaj pokazać moją próbną fryzurę ślubną oraz mój próbny makijaż ślubny, bo byłam tydzień temu w piątek, no to prawie tydzień temu i ja, jak to ja, od razu jak przyszłam do domu, to złapałam za kamerę, nagrałam całość, cały efekt i stwierdziłam, że fajnie by było dodać to do vloga, ale chciałabym tutaj zaznaczyć, że jestem mega, mega, mega zadowolona. Wiadomo, że nie każdej z nas podoba się to samo. Przykładowo, ty będziesz super czuła się w niskim koczku, a ja czułabym się w nim beznadziejnie. Ja się super czuję w rozpuszczonych włosach, a tobie się może to kompletnie nie podobać, także to jest całkowicie normalne, że mamy różne gusta, różne preferencje i chciałam to tutaj tylko zaznaczyć. I jeśli o mnie chodzi, to naprawdę jestem tak zadowolona. Makijaż wyszedł idealnie tak, jak chciałam. Jak przyszłam na właśnie ten próbny, to powiedziałam, że bardzo mi zależy na tym, aby nie były mocno zrobione policzki, w sensie jakiś bronzer i tak dalej, bo ja się bardzo źle czuję, jak właśnie policzki mi się odznaczają. Troszeczkę go daję, wiadomo, ale nie lubię, jak to jest taki przerysowany efekt, bo wydaje mi się, że totalnie to do mnie nie pasuje. W ogóle jak ja gestykuluję rękami, <laughs> nie wiem, czy zauważyliście to na vlogach. Powiedziałam do Sary przykładowo, że chcę mniej więcej takie oko, pokazałam jej, o co chodzi, że nie chcę jakiegoś wielkiego błysku albo coś w tym stylu, z tego względu, że moja suknia jest tak błyszcząca, że jeszcze jak ja bym walnęła makijaż jakiś taki, wiecie, mocny, świecący, brokatowy, błyszczący, to bym wyglądała już wtedy jak choinka, także stwierdziłam, o nie, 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 to wszystko musi do siebie pasować. No i tak samo z fryzurą. Jak wiecie, ja się najlepiej czuję, co chyba zresztą widać w rozpuszczonych włosach. I miałam przez chwilę takie mm, pomysły, aby zrobić sobie takiego na przykład niskiego kucyka i jeśli chodzi o kucyka, to akurat był drugi, mm, jeśli chodzi o wybór, ale stwierdziłam, że o nie, słuchajcie, to jest mój dzień, najważniejszy w życiu. Ja się muszę czuć w tysiąc procent dobrze. Jeśli ja się czuję w rozpuszczonych włosach dobrze, to zostawię rozpuszczone. I bardzo mi się marzyły takie, takie półupięcie, trochę fali, tutaj z przodu lekko puszczone włosy. Jak patrzyłam na fryzurę, to oczywiście pokazałam mniej więcej, o co mi chodzi. Um, Ania mi tylko doradziła, żebym nie robiła z tyłu warkocza albo coś, bo mam troszeczkę mało tych włosów i wtedy by bardzo dużo zabrało mi tutaj tego efektu. No i jeszcze taka mała, szybka przebitka. Patrzcie na to, to są włosy. Tydzień temu one były doczepiane do tej fryzury, zresztą tutaj zaraz tą fryzurę zobaczycie. Patrzcie, jak one się trzymają. Tydzień, a one dalej są pofalowane, mimo że już leżały, przeleżały. Rewelacja. Zamówiłam je z doczepiane kropka p l, tak jeszcze tylko przypomnę. No i teraz tutaj Wam się wyświetli mój makijaż, moja fryzura. Ja tylko jeszcze tutaj dopowiem, że na pewno jeszcze jedną albo dwie takie taśmy zamówię, właśnie z tego względu, że moje włosy naturalnie są proste, bardzo proste, a jak widać, takie doczepki świetnie utrzymują e, loki.
Dlatego jest to super opcja właśnie na ślub, aby te naturalne moje były podtrzymywane tymi lok- lokami doczepianymi, przez co ta fryzura będzie znacznie dłużej, znacznie lepiej się trzymać, więc tutaj na pewno jeszcze domówię. I jeszcze raz powtórzę, włosy są z doczepiane kropka p l, bo ostatnio w filmie też to mówiłam, a mimo wszystko były komentarze, skąd są włosy. No i co tutaj więcej powiedzieć? Ja jestem na maksa zadowolona z fryzury i z makijażu i na sto procent na swój ślub mm, robię dokładnie taką samą wersję. A co do rozpuszczonych włosów jeszcze, to wiecie, ja mam suknię z bardzo dużym dekoltem i z całymi wyciętymi plecami. Jak ja bym zrobiła sobie przykładowo takiego wysokiego koka, gdzie wszystko by było tak zabrane, to mi się wydaje, że tutaj by było już zbyt goło i wesoło. A jak są rozpuszczone, to właśnie do takiej sukienki one wyglądają, moim zdaniem przynajmniej, bardzo dobrze. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści pięć, także my niedługo będziemy się zbierać na spacer z pchełką. O, ktoś chyba przeszedł <laughs> po osiedlu pchełki. Ona chyba sobie myśli, że ta cała trawa przed naszym blokiem to jest jej, bo jak widzi tutaj innego psa, to jest takie szczekanie. W którymś z ostatnich filmów pokazywałam Wam takie na maksa popękane usta, całe suche, które miałam właśnie przez alergię. I pisaliście mi, żeby kupić sobie maść z witaminą A i to był strzał po prostu w dziesiątkę. Wszystko przeszło mi dosłownie po jednej nocy, bo, bo nakładam to na noc, śpię z tą maścią. Rewelacja, bardzo Wam dziękuję za polecajkę, na maksa mi ona pomogła. Więc jeśli ktoś też się zastanawia, co jest najlepsze na takie suche, bardzo popękane usta, to również dalej polecam. Te okna są boskie, naprawdę mega mi się podoba to, że tutaj jest tyle światła w tym salonie. Ale jak przychodzi do mycia tych okien, to wtedy twierdzę, że ich, jest ich troszeczkę za dużo. Serio, zmachałam się tym myciem okien. Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście okazję spróbować V R-a, ale słuchajcie, jeśli chodzi o mój panieński, to jedną z atrakcji był właśnie V R i była to dla mnie niespodzianka. I przed tym, jeśli miałabym listę rzeczy, listę atrakcji, to zapewne V R-a bym pominęła, no bo w sumie co to takiego, zakładasz tylko gogle, grasz sobie, jesteś w innej rzeczywistości. Kochani, to jest tak mega, mega fajne, że polecam naprawdę spróbować dosłownie każdemu. Ja myślałam, że to będzie, wiecie, takie zakładam sobie gogle, no i w sumie po prostu jakbym grała w grę, ale to jest tak realistyczne, że ja jestem po prostu w takim szoku, że na tysiąc procent chcę tam wrócić, chcę tam wrócić z Łukaszem, pokazać mu, mu, jakie to jest super. Mam nadzieję, że pojedziemy właśnie całą ekipą do Wrocławia i właśnie skoczymy na ten V R. Powiem Wam, że mam nawet jakieś filmiki, może wrzucę tutaj jakąś przebitkę, ale nigdy bym nie pomyślała, że to jest tak realistyczne, że błędnik to po prostu będzie latał w każdą stronę, jakbyś naprawdę tam była, czy był. Niesamowite to jest. Ja jestem w takim szoku, bo naprawdę, gdyby ktoś mi wcześniej powiedział, że V R, e, no to bym powiedziała, no spoko, w sumie jakaś gierka pewnie. Ale to jest tak rewelacyjne. Słuchajcie, na przykład roller coaster. No tysiąc procent jakbym tam była. Albo przykładowo takie coś było super, gdzie wjeżdżasz windą na sześćdziesiąte piętro. W ogóle wszystko klikasz tej, w tej windzie, to było dla mnie tak realistyczne. I idziesz po takiej desce, a pod tobą jest przepaść. Powiem wam, nie no, ciężko mi to ubrać w słowa, jakie to było realistyczne. Niesamowite przeżycie, jeśli kiedyś będziecie szukali jakiejś atrakcji, właśnie może na wieczór panieński, może na wyjście z koleżanką, może chcecie zabrać rodzinę, kogokolwiek, to strasznie wam polecam. I miejsce też wam wkleję tutaj miejsce, w którym my by, byłyśmy, z tego względu, że naprawdę jesteśmy bardzo zadowolone, była bardzo miła obsługa, miły pan i ogólnie wszystko było super. Jest tam naprawdę super atmosferka, jest takie bardzo ciemne pomieszczenie i są też dwa miejsca, więc mogłyśmy od razu we dwie coś tam robić. No rewelacja. A jeszcze tak przykładowo e, grałam w horror, bo chciałam zobaczyć, jak to jest i serio, wszystko jakbyście były w jakimś opuszczonym, nie wiem, czy to był szpital, może nie szpital, jakaś komnata? Nie, no nie komnata, bo to było bardzo duże, jakiś opuszczony zamek. Wszystko realistyczne, nie wiem, patrzycie się w prawo, tam jest krzesło i zaczyna nagle się bujać. Patrzycie w lewo, coś wam wyskakuje. Więc tutaj gdzieś wam dam screena, gdzie my byłyśmy, bo sprawdzona miejscówka, także we Wrocławiu mogę polecić.
Ja mam lęk wysokości. Jezus Maria! Jezus Maria!
Jest godzina właśnie czternasta trzydzieści, także jest to dla nas pora obiadowa. I dzisiaj na obiad będę robiła gulasz, ten, który na pewno już znacie, bo jest on w naszych jadłospisach, w naszym przepiśniku. Pojawił się też kiedyś raczej na kanale Fit Kuchnia, ale gdzieś jako jeden z pierwszych foodbooków, jak dobrze kojarzę. No i mega mamy ochotę na ten gulasz, uwielbiamy go, także <laughs> jeśli jeszcze go nie robiliście, to też musicie koniecznie to nadrobić. Ale ogólnie tutaj całego przepisu nie będę nagrywać z tego względu, że teraz równolegle nagrywam odcinek na mój drugi kanał siedem dni, siedem obiadów. Dlatego tutaj wrzucę tylko takie małe urywki, a cały przepis dokładny na pewno będzie na moim drugim kanale. Ja muszę sobie kamerę jakoś tutaj przełożyć. Myślę, jak to zrobić, nagrywając na dwa kanały jednocześnie. Przydałby mi się jeszcze jeden statyw. To wtedy sobie leciała na dwa aparaty po prostu. Dobra, może kiedyś. Coś tu wykombinuję zaraz. No i teraz można działać. Ja, ja wam mówię, ja teraz cały czas będę w tym fartuszku gotować. Jest genialny. <laughs> Jak chodzi o gulasz, to tutaj potrzebna będzie cebula, pieczarki, passata, papryka, ewentualnie troszeczkę koperku, jeśli macie, marchewka. Czy ja wcześniej coś tu wzięłam i powiedziałam papryka? Bo dopiero teraz wzięłam paprykę w rękę. Słuchajcie, jestem tak śpiąca. Ja nie wiem. Ja się nie nadaję dzisiaj. Właśnie sobie będę piła kawkę. Mam nadzieję, że troszeczkę się obudzę. Bo jak widać, jak już nawet warzywa mylę, to nie jest zbyt dobrze. <laughs> Co ja to jeszcze potrzebuję? Mięcho, ale wzięłam wielką miskę jak na taką ilość mięsa. No ale dobra, już trudno. Do tego kasza. I tak się zastanawiam, czy tutaj wziąć kaszę gryczaną białą, czy kaszę bulgur. Dobra, gryczana biała. Ale mam senny dzień. Na maksa. Zapewne nagram obiad i pójdę spać tak na trzydzieści minut. Czego tu mi jeszcze potrzeba? Bulion. Ale mam zmułę. Jeśli macie czasami taki dzień bez życia, to przybijam wam pionę. Ale przynajmniej jestem szczera. <laughs> Obudziłam się, to było lepiej, ale teraz o tej piętnastej faktycznie tak mnie, tak mnie ścina do spania, że szok. Dobra, już nie przedłużam i zabieram się do robienia.
You watch me under the light, so keep me in your sight.
I jeszcze tak w tematach panieńskiego, bo to na pewno będziecie pytać, to powiem wam, że było tak idealnie, no po prostu perfekcyjnie. Jedyne co jest na minus, to to, że to zleciało jak pięć minut, no jak pstryknięcie palca. Tak czekałam i już po. <laughs> Najgorsze, że ślub pewnie tak samo szybko minie. Dosłownie pstryknięcie palca i koniec. No ale i tak na maksa czekamy, już się doczekać nie możemy. Jeszcze troszkę. A z takich jeszcze fajnych rzeczy to słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, no i zaraz jest majówka i ponoć ma być taka dosyć ładna pogoda. Także my z rodzinką idziemy sobie na pierwszego grilla w sezonie, nie mogę się doczekać. Tak strasznie uwielbiam z rodzinką się widywać, a jeszcze na działce to już w ogóle tym bardziej.
I love you in the dark, so shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors.
Obiadek gotowy i powiem szczerze, że to tak pachnie, to jest tak pyszny gulasz i koniecznie musicie sobie go spróbować, jeśli jeszcze nigdy nie robiliście. I jeszcze taka ciekawostka szybka. Yy, powiem Wam, że dostałam bardzo dużo wiadomości odnośnie tego gulaszu od kobietek, które wykupiły właśnie u nas jadłospisy albo przepiśnik i robiły ten gulasz dla siebie oraz dla swojego partnera. I były to wiadomości, że ich partnerzy uwielbiają tak bardzo ten gulasz, że zjadają tutaj mega dużą ilość warzyw, także to jest w ogóle hit, to jest mega super i bardzo się cieszę, że Wam smakuje. Dobra, bo ja tu gadu gadu, a tu mi tak pachnie, jeszcze zdjęcie muszę zrobić, także chwilę mi to pewnie zajmie. <laughs>
The night, we don't need to slow down. Take it all, I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark, so shine on, don't lose your spark.
Show me what you got. Let your colors burn. So take it all, give you what you need. If you stay with me, I love you in the dark.
Mam przed sobą obiad, także czego nie może zabraknąć na tym kanale, to jest oczywiście test smaku. <laughs> Także próbuję, czy wyszedł dobry. To jest boskie. Nie mogę nic powiedzieć, bo jestem zajęta <laughs> jedzeniem. Jak troszeczkę łamie mi się głos, to musicie wybaczyć, ale mam straszny kaszel. I czasami jak chce mi się kaszlnąć, ale chcę dokończyć zdanie, to wiecie, dokańczam. E, i ten, i dopiero... <laughs> No właśnie tak. <coughs> Chciałam powiedzieć, że czasem po prostu chce mi się kaszlnąć, ale chcę dokończyć zdanie i przez to, wiecie, tak tłumię ten, to kaszlnięcie i tak troszeczkę głos mi się łamie. Oho! Janki idzie. Dobra, to idę odgrzać mu obiadek, żeby miał ciepły. Kochani, my jesteśmy po drzemce, tak jak mówiłam po obiedzie, poszliśmy spać na trzydzieści minut. Ogólnie mam jakiś taki bardzo skapciały ten dzień, wydaje mi się, że jutro będzie deszcz. Bo zawsze jak jest deszcz, to albo boli mnie głowa, albo jestem senna. Dzisiaj co prawda głowa mnie nie boli, ale naprawdę mam taki średni dzień, w ogóle ciężko mi skleić jakieś sensowne zdanie, dlatego stwierdziłam, że po prostu już będę kończyć tego vloga. Ogólnie zależało mi na tym, aby pokazać Wam e, swoją fryzurę ślubną, swój makijaż ślubny, no i aby opowiedzieć o tym wijaże, bo tym jestem bardzo zachwycona. No i to się udało w tym vlogu, myślę, że i tak wyjdzie około dwudziestu minut. Mam nadzieję, że kolejny vlog już będzie troszeczkę bardziej przemyślany. Nie, no dobra, ja jestem chyba mistrzem w chaotycznych vlogach. No i będę się teraz już z Wami żegnać. Ten vlog prawdopodobnie wleci w niedzielę, czyli pierwszego maja, dobrze mówię? Tak, pierwszego maja, czyli życzę Wam udanej majówki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Join in. You better grab that tambourine. Bring a bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene, make some trouble, baby. Ooh, I live it. That's my tune, choo choo ah. Ooh, I love it. Crank it up.